Ja oczywiście nie wiem, nic nie potrafię przewidywać przyszłości, tak jak inni na przykład, ale nie jest to zadanie całkiem niemożliwe, dlatego że o tym, co się wydarzy w przyszłości, można wnioskować na podstawie tego, co się dzieje dzisiaj, na podstawie tego, co się działo wczoraj, dzisiaj się dzieje. No i możemy się domyślać, że przyszłość będzie przebiegać według tego, co ją poprzedziło. A co poprzedziło stan obecny w Polsce? Proszę Państwa, żeby nie cofać się zbyt daleko w przyszłość, przypomnę tylko 17 września 2009 roku. 17 września 2009 roku amerykański prezydent Barack Obama powiedział prawie że otwartym tekstem, że Stany Zjednoczone wycofują się z aktywnej polityki w Europie, nie potrzebują już Polski tak, w takim charakterze, w jakim potrzebowała jej poprzednia administracja amerykańska, z czym wiązał pewne nadzieje pan prezydent Lech Kaczyński. No i konsekwencją tego wycofania się Stanów Zjednoczonych z aktywnej polityki w Europie jest powierzenie, jest zgoda na to, żeby kształt polityki europejskiej tworzyli strategiczni partnerzy, to znaczy Rosja i Niemcy. Co więcej, szczyt NATO w Lizbonie, jaki odbył się w listopadzie ubiegłego roku, tę tendencję potwierdził, ponieważ szczyt NATO w Lizbonie proklamował strategiczne partnerstwo natowsko-rosyjskie. A więc już nie tylko strategiczne partnerstwo rosyjsko-niemieckie kształtuje ramy polityki europejskiej, ale również strategiczne partnerstwo Rosja-NATO. Ponieważ my jesteśmy członkiem Sojuszu Północnoatlantyckiego, to niewątpliwie w tym strategicznym partnerstwie przypada nam do spełnienia jakaś ważna rola, ponieważ my na styku z Rosją jesteśmy, na skraju wschodniego, na wschodnim skraju obszaru obrony NATO. W związku z tym no, nie możemy w tym nie brać udziału. I po katastrofie smoleńskiej wyjaśniło się, jaka rola przypada nam do odegrania. Przypada nam do odegrania rola pojednania z Rosją.
Pojednania z Rosją. Co to znaczy w przełożeniu na język ludzki? No to znaczy, żebyśmy już nie przysparzali Rosji żadnych zmartwień, żadnych zgryzot. A przysparzamy Rosji zmartwień i zgryzot w ten sposób, że nie zgadzamy się na status bliskiej zagranicy, którego Rosja od nas oczekuje. Rosja nie ma do nas żadnego interesu, poza tym jednym, żebyśmy się zgodzili na status bliskiej zagranicy. Ale Rosja jest tylko jednym ze strategicznych partnerów, bo drugim ze strategicznych partnerów są Niemcy i Niemcy też mają do nas pewien interes. Jaki to jest interes? Niemcy to są państwem poważnym i Niemcy nie godzą się z żadnymi porażkami. Państwo poważne polega na tym, że jeśli sobie raz ustali, co jest korzystne dla jego interesu państwowego, to bez względu na ustrój, bez względu na okoliczności zewnętrzne ten priorytet realizuje. I Niemcy jeszcze w XIX wieku uznały, że korzystne dla nich jest koncepcja gospodarki wielkiego obszaru, która w skrócie polega na tym, że Niemcy powinny kontrolować politycznie obszar dwukrotnie czy dwaipółkrotnie większy od własnego terytorium państwowego, żeby zapewnić odpowiednie warunki rozwoju własnej gospodarki. Ta koncepcja została skonkretyzowana w roku 1915 w postaci takiego projektu Mitteleuropa, to znaczy urządzenia Europy Środkowej i Wschodniej po ostatecznym zwycięstwie niemieckim. Też w skrócie polegało to na tym, żeby na obszarze Europy Środkowej i Wschodniej utworzyć państwa pozornie niepodległe, ale de facto niemieckie protektoraty o gospodarkach niekonkurencyjnych, tylko peryferyjnych i uzupełniających gospodarkę niemiecką. W 1918 roku Niemcy wojnę przegrały, ale nie odstąpiły od tego planu i udało się go zrealizować 1 maja 2004 roku, a więc w 90 lat po rozpoczęciu I wojny światowej. Nawiasem mówiąc, pierwsza wojna światowa skończyła się 3 października ubiegłego roku dopiero, dlatego że tego dnia Niemcy zapłaciły ostatnią ratę odsetek od odszkodowań wojennych dla Wielkiej Brytanii i Francji w wysokości 70 milionów euro. Także wojny trwają znacznie dłużej niż działania wojenne. Druga wojna światowa jeszcze się nie skończyła, w związku z tym wszystko jest przed nami i Niemcy jako państwo poważne chcą również odwrócić niekorzystne rezultaty drugiej wojny światowej. I w jaki sposób to zrobić? Przypominam, że Akt końcowy KBWE w Helsinkach z 1975 roku zakazywał dokonywania zmian granic w Europie, ale tylko siłą. To znaczy, że zmiany granic drogą pokojową są jak najbardziej dozwolone i to jest oczywiste, bo jeżeli dwa państwa chcą skorygować granice między sobą, no to co komu do tego, prawda? Nikomu nic do tego. Więc taka możliwość istnieje pod warunkiem, że się odbędzie drogą pokojową. I w jaki sposób to się może odbyć? W maju 2 lata temu dwie partie rządzące Niemcami, a więc nie jakieś niszowe, marginalne, kanapowe, tylko dwie partie rządzące Niemcami, to znaczy CDU i CSU, opublikowały deklarację w sprawie wypędzeń, w której to deklaracji przedstawiły dwa postulaty pod adresem społeczności międzynarodowej, żeby społeczność międzynarodowa potępiła wypędzenia i żeby uznała prawa. Dokładnie ta deklaracja brzmiała tak, że wypędzenia powinny być potępione, a prawa uznane. Prawa oczywiście tych wypędzonych. Jakie prawa wchodzą w grę? No tylko prawo własności. Oznacza to, że przed 2 laty została przedstawiona deklaracja zmierzająca do zmiany stosunków własnościowych na trzeciej części polskiego terytorium państwowego i części terytorium państwowego Republiki Czeskiej. Odpowiedź naszych władz była żadna, to znaczy, no, to świadczy o bezradności pewnej wobec tych projektów. I pytanie tylko, jak się to dokona drogą pokojową. Otóż w ubiegłym roku, pod koniec ubiegłego roku wyjaśniło się to, w jaki sposób się może to dokonać. Mianowicie została uchwalona ustawa o kredycie z rozłożoną hipoteką. Ponieważ, jak już wspomniała pani poseł, sytuacja finansowa naszego państwa jest rozpaczliwa, w związku z tym bardzo możliwe, że to zresztą już dzisiaj widać, że system emerytalny trzeszczy w szwach, w związku z tym bardzo możliwe, że nastąpić może wkrótce jednostronna redukcja zobowiązań finansowych ze strony państwa. Po prostu państwu zabraknie pieniędzy. W tej sytuacji dla bardzo wielu ludzi w Polsce, to znaczy emerytów, nie będzie innego wyjścia, jak skorzystanie z możliwości kredytu z rozłożoną hipoteką. Ten kredyt jest w ogóle adresowany do ludzi, którzy ukończyli 60 lat i polega on na tym, że w zamian za przeniesienie na rzecz banku własności nieruchomości, bank udziela tego kredytu albo jednorazowo, albo w transzach. To nie byłoby może nic groźnego, gdyby nie to, że na rynku finansowym polskim mamy przewagę banków niemieckich i banków o kapitale żydowskim. W związku z tym tą drogą może nastąpić w ciągu najbliższych 15-20 lat pokojowe Pokojowa zmiana stosunków własnościowych, przeciwko której nikt nie będzie mógł zaprotestować, ponieważ na jego wniosek to się wszystko odbędzie, prawda? I jeżeli by na skutek tej pokojowej zmiany stosunków własnościowych, a polityka regionalizacji nadal robi postępy i pan doktor Jerzy Gorzelik zauważył niedawno w telewizji, że przewodniczący Ruchu Autonomii Śląska, że ma nadzieję, iż Polska do roku 2020 będzie państwem federalnym, to znaczy, że nie chodzi tylko o autonomię samego Śląska, ale również autonomię Białostocczyzny, bo Śląsk nie będzie tylko jedną z części tej federacji. Wszystkie regiony będą tworzyły federację. I jeśli by pojawił się taki pomysł, a on się może pojawić, bo jak coś złego może się stać, to na pewno się stanie, pojawił się taki pomysł bardzo demokratyczny i pokojowy, żeby właściciele nieruchomości, ci nowi oczywiście, wzięli udział w plebiscycie, w którym odpowiedzieliby na jedno pytanie, do której stolicy łatwiej byłoby im odprowadzać podatki. Gdyby się okazało, że do Berlina im jednak łatwiej, na przykład z Gorzowa Wielkopolskiego, to tym samym Berlin, zbierając podatki z tego obszaru, przyjmuje na siebie zobowiązanie rozciągnięcia nad tym obszarem własnej ochrony wojskowej, policyjnej i sądowej, a więc przejęcia uprawnień władzy państwowej de facto, jeśli nie de jure, to przynajmniej de facto. I to nam takie konsekwencje wypływają z tego, co nam mówi otwartym tekstem jeden strategiczny partner. Pani Angela Merkel podczas niedawnej wizyty w Warszawie powiedziała nam, że Niemcy nie zrobią niczego przeciwko Polsce. No to jasne, a czy kiedykolwiek Niemcy zrobiły coś przeciwko Polsce? Jasne, że niczego nie zrobiły. Myśmy tylko tego nie rozumieli w stosownym czasie, a to wszystko było dla naszego dobra. Co proponuje dla nas drugi partner strategiczny? Przypominam, że strategiczni partnerzy kreują politykę europejską. Drugi strategiczny partner wypowiedział się jeszcze przed transformacją ustrojową w 1987 roku. Minister spraw zagranicznych Związku Radzieckiego Edward Szewardnadze, zapytany na spotkaniu ministrów spraw zagranicznych OBWE w Wiedniu, jaki jest stosunek Związku Radzieckiego do ewentualnego zjednoczenia Niemiec, powiedział, że Związek Radziecki nie ma nic przeciwko temu pod jednym warunkiem, że między zjednoczonymi Niemcami a Związkiem Radzieckim zostanie ustanowiona strefa buforowa. Strefa buforowa to jest obszar rozbrojony i pozbawiony przemysłu ciężkiego, który w razie czego można przestawić na produkcję zbrojeniową. No to właśnie tak jest. W ten sposób terytorium nasze jest przekształcane. No i żeby kropkę nad i postawić, to chciałbym zwrócić uwagę Państwa, że na początku tego roku rząd Izraela wespół z Agencją Żydowską, to jest taka organizacja bardzo wpływowa, bardzo zamożna, podjął decyzję o rozpoczęciu operacji odzyskiwania mienia żydowskiego w Europie Środkowej. Został powołany specjalny zespół, który rozsyła ankiety. Ja taką ankietę wkrótce na swojej stronie internetowej przedstawię, jak ona wygląda, do osób zainteresowanych tym odzyskaniem mienia. No i 1 maja tego roku został utworzony specjalny zespół zadaniowy, który rozbija swoje prace na dwa etapy. W pierwszym etapie ma przeprowadzić inwentaryzację tego mienia zdatnego do odzyskania, a w drugim etapie go odzyskać. Ta operacja wymaga pewnej kolaboracji z władzami polskimi, to znaczy władze polskie muszą stworzyć pozory legalności, dlatego że nie ma żadnej podstawy prawnej do tego, żeby żadna z tych organizacji przemysłu Holokaustu, a tym bardziej państwo Izrael, jakiekolwiek mienie w Polsce czy w Europie Środkowej odzyskiwało. Trzeba taką podstawę prawną stworzyć. Podstawę prawną, która by nadawała pozory legalności temu zaprojektowanemu rabunkowi nie tylko Polski, ale i innych państw środkowej Europy. No i jak Państwo wiecie, na wiosnę tego roku była wizyta rządu polskiego in corpore w Izraelu, no a ten zespół zadaniowy działa i prawdopodobnie po wyborach, kiedy już nie trzeba będzie żadnych pozorów zachowywać, ta druga faza zostanie uruchomiona. Co z tego wynika, z tego obrazu składającego, z tego tryptyku, który Państwu przedstawiłem? No, tutaj wyłania się z tego scenariusz rozbiorowy i to jest najgorsza wersja przyszłości, która Polskę czeka. Oczywiście to jest wersja twarda, może być wersja miękka, ale wydaje mi się, że wasalizacji po prostu nie unikniemy. Tym bardziej, że sytuacja finansowa, o czym już wspominała pani poseł naszego państwa, jest rozpaczliwa. Nie tylko zresztą sytuacja finansowa naszego państwa, ale sytuacja finansowa nas. Chciałbym kilka na koniec przedstawić informacji. Jak Państwo wiecie, dług publiczny Polski przekroczył 800 miliardów złotych, ten księgowy, i powiększa się z szybkością co najmniej 6 tysięcy złotych na sekundę, ale to nie koniec, bo długi gospodarstw domowych, a więc już nie państwa, tylko nas, przekroczyły 483 miliardy złotych, to na jednego mieszkańca przypada 13 tysięcy. Co prawda oszczędności wynoszą 910 miliardów na wiosnę ubiegłego roku, 933 miliardy obecnie, ale do tych oszczędności wchodzi ćwierć miliarda, znaczy 230 miliardów otwartych środków zgromadzonych na otwartych funduszach emerytalnych, więc to już wyjaśnia sprawę przynajmniej częściowo. Natomiast niepokojąca jest inna informacja, że w ciągu ostatnich kilku lat udział gospodarstw domowych, liczba gospodarstw domowych, które nie mają żadnych oszczędności, wzrosła z 60% do 77%. To znaczy, że te 933 miliardy złotych oszczędności po odliczeniu 250 miliardów z OFE przypada na jakieś 8 do 10% ludzi w Polsce. To pokazuje, że my przypominamy, Polska zaczyna w coraz większym stopniu przypominać takie latynoamerykańskie republiki bananowe, w których zupełnie nie ma klasy średniej, tylko jest warstwa ludzi bardzo bogatych i potem może żyjących w morzu niedostatku. Bo jeżeli 77% gospodarstw domowych nie ma żadnych oszczędności, a 25 do 30% spośród nich jest zadłużonych w takim stopniu, że nie jest w stanie już tych długów spłacać, no to to jest właśnie ten obraz. I no, nie zapowiada to świetlanej przyszłości, zwłaszcza że w ostatnich 20, przepraszam, latach udział dzieci i młodzieży w populacji polskiej spadł aż o całe 10%. Więc jeżeli udział dzieci i młodzieży spadł aż o całe 10%, to znaczy, że naród nasz również pod względem biologicznym nie ma perspektyw na rozwijanie się, tylko raczej na zwijanie się. No to jest zapowiedź redukcji liczby Polaków. Zgodnie z ustaleniami raportu sporządzonego w 1972 roku dla Klubu Rzymskiego, być może pod koniec XXI wieku będzie nas już tylko 15 milionów. Dziękuję bardzo.